Dla aktywnych widzów do wygrania dziesięć sztuk A K czterdzieści siedem sedno zamieszania. Lajkuj, subuj, komentuj. Wyniki pierwszego lutego.
Wygrania macie Paysafe Carda o wartości dwudziestu złotych. Wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca.
Siemano, z tej strony Wowka, witam was w odcinku wręcz z legendarnej serii. Tyle, czyli to po prostu od pięćdziesięciu złotych do kosy, no pięćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt osiem dokładnie. Pamiętajcie o najlepszym kodzie na stronie, kod WOWKA, ty dodaje wam pięć procent więcej przy doładowaniu skrzyneczkę Milspec na start. No i zaczynamy dzisiejszy odcinek. To jest ciężki odcinek, nie ukrywajmy, są to naprawdę ciężkie odcinki, w których trzeba tutaj otwierać skrzyneczki jak najbardziej z głową, nie możemy też zbytnio iść w te, wiecie, takie najmocniejsze skrzynie, bo bardzo szybko moglibyśmy tutaj skończyć, a tego nie chcemy. Chcę... O, okej. Idźmy w tą skrzyneczkę. Jest to skrzynia, hmm, jak ją nazwać? E, to jest skrzynia, którą otwieraliśmy w odcinku dedykowanym po prostu tej skrzyni, razem z Milspekiem. E, miały pojedynek, miały pojedynek mm, i w ogóle w tej skrzyni trafiłem agenta wartego chyba, on jest dwadzieścia pięć złotych warty. Mm, o kurde, i tutaj przeciwnik, a nie, dobra, myślałem, dobra, źle myślałem. dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt sześć, takiego agenta właśnie trafiłem w tej skrzyni. Jak na skrzyneczkę za złoty sześćdziesiąt, no trzeba powiedzieć, imponujący traf. Więc miejmy nadzieję, że się po prostu powtórzy ten imponujący traf. No i da nam naprawdę sporo w dzisiejszym odcinku. Patrząc na dzisiejszy budżet, jest to ponad pięćdziesiąt procent tego, co mieliśmy na starcie, więc naprawdę bardzo, bardzo dużo. No na razie się coś nie zapowiada. O kurde, no i był, słuchajcie, to był on, to był on, szkoda, że nie wypadł. Szkoda, że nie wypadł. G T X niestety dostajesz w pierdziel, tak? Proszę, miejmy nadzieję, że tak. No dobra, dobrze mieliśmy nadzieję. Udało się zwyciężyć, nie jest to może jakieś super zwycięstwo, ale trzeba się cieszyć z każdego zwycięstwa, bo każde zwycięstwo nas e, przybliża do koski, więc zaznacz stronę sprzedaj i tutaj dwa skinki. Mm, sprzedajemy sobie to. Mamy pięćdziesiąt pięć złotych, mamy pięćdziesiąt pięć złotych, więc jest troszeczkę lepiej, jest troszeczkę lepiej. Um, zróbmy teraz tak, zobaczmy, jakie są fajne skrzyneczki tak do sześciu złotych. Do sześciu złotych. Yy, budżet jest niski, więc trzeba po prostu przejrzeć dokładnie skrzynie, jakie są dostępne w tym budżecie. pięćdziesiąt procent Cyrex, może nie, nie ten czas. Skrzyneczka, yy, która jest w cieniu skrzyni One Moment, bo jest dokładnie tej samej cenie, w dokładnie tej samej kategorii, no i ona się znajduje w cieniu tej skrzyni. Myślę, że to jest dużo ze względu na to, yy, na wygląd samej skrzyni, zobaczcie, którą byście kliknęli, no i a od razu idę w One Moment, ale nie. Dzisiaj pójdziemy w tą skrzynię, zobaczymy, siedemdziesiąt dwa procent, bardzo, bardzo dużo, kurczę, bardzo, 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 bardzo dużo. Dobra, miejmy nadzieję, że jednak e, chociaż z raz albo dwa e, nie pojawi się e, właśnie Ten zły skin. Dobra, dajmy sobie tak, pięć takich skrzynek. Też dużo. Nie, no dobra, dajmy cztery, nie przesadzajmy. Jeden na jeden znowu. E, I teraz tak, e, przynajmniej raz niech się nie pojawi ten zły skin i ten skin, który wypadnie jako dobry, niech będzie kozaczkiem. E, w co byśmy mogli tutaj ucelować? Powiedzmy, że celujemy sobie w E P, P, M P dziewięć Airlock. Airlock. Więc jest już przeciwnik, który chciałby się z nami zmierzyć. siedemdziesiąt dwa procent. Gigantyczna szansa niestety na auga. Więc przebijmy to, przebijmy to i nie dropnijmy. Jest, nie ma auga, nie ma auga. Mm, jeszcze to nie jest jakoś super, ale przynajmniej nie ma auga. Mm, kurde, proszę, niech nie będzie teraz dwóch augów. Proszę, niech nie będzie dwóch augów. Ni czy trafiamy coś. No i jeszcze, kurde, on zwycięży. Nie, dobra, dobra, przynajmniej, no okej. Okej, również super nie jest, to za-, troszeczkę lepiej, troszeczkę lepiej znowu będzie niż było, ale naprawdę to jest mega, tak troszeczkę, troszeczkę. Nie, więc sześć ski... Dobrze gadam? Sześć skinów było. O kurde, zobaczcie! To są te skiny, które tutaj wleciały. Skrzynek otwieraliśmy cztery, tak? Czyli skinów powinno być osiem, tak? Dobra, tak, osiem skinów. Tak mi się przynajmniej wydaje, no nie? Cztery skrzyneczki, jeden na jeden, osiem. No osiem, no. No to tutaj mamy sześć, siedem, osiem. Dobra, sprzedajemy
A żeby wygrać Paysafe Carda, napiszcie, jaka jest wasza ulubiona rzecz, którą można kupić w sklepie spożywczym i obok liczbę od siedmiu do dziesięciu.
to. dwadzieścia pięć, mamy sześćdziesiąt cztery. Kurde, coś, coś źle zrobiłem, coś źle zrobiłem. Może ich nie było tyle. Ajajaj. Dobra, nie mam czasu się teraz cofać, kurde, nie mam czasu. Jakoś głupotę może zrobiłem, może nie. Eee, klikamy kolejną bitwę. Pewnie będziecie się śmieli w komentarzach, bo ja coś, kurde, mi ta głowa coś teraz tak do końca nie pracuje wieczorem. Eee, dopiero niedawno wróciłem i, i nie do końca pracuję. To jest z tego, co widzę. Nie, nagrywanie wieczorne odcinków nie jest chyba zbyt dobre. Mm, swipik. Swipik. E, I dajmy pięćdziesiąt Cyrexa. E, I dajmy tak, tak kurde, do, okej, coś takiego niech to będzie. No i trzy, trzech graczy. Trzech graczy. E, chwileczkę zaczekamy, może ktoś bije, no jest wieczór, więc jak widzieliście, e, naprawdę często ktoś dołącza i dosyć szybko. No bo wieczór, wiadomo, najwięcej graczy. W ogóle widzimy gdzieś tutaj, no pięć tysięcy dwieście osób, kurde, jest szok, jest szok. Nie chce tutaj ktoś do nas dołączyć, nie ma sprawy, ja sobie poradzę, kliknę guziczek fioletowy, magiczny i przywołam sobie bota, więc bitwa trzyosobowa pierwsza i kurde, niech będzie pierwsza, to jest zwycięska taka bitwa. W dzisiejszym odcinku czwóreczki są za ciężkie raczej, chociaż może i czwóreczki też by się zrobiło.
Widzimy Famasa, który da prowadzenie, którego ja trafiłem w poprzedniej bitwie. E, tutaj, kurde, też bez szału, niestety, no swipe, byś zarzucił, byś zarzucił, kurde. No jest, zarzucił, zarzucił najgorsze skiny, jakie <laughs> były. Eee, uuu, Cyreksik mój jest lepszy, jest lepszy. Szkoda, że on ma tego Wellworma, no nie? Mógł też trafić Battle Scareda i mamy problem z tym gościem. Arnold robi nam naprawdę chyba problem. Teraz, o nie, no i dobra, Arnoldzik, kurde, Arnoldzik wszystko zgarnia. Nie, no kurde, mała różnica, naprawdę bardzo mała. No mogliby mi odpuścić, mogliby mi odpuścić, żebym to zwyciężył. No ale nie, piach w oczy, kurczę, piaskiem w oczy perfidnie zarzucili. Jednego Cyrexa więcej bym trafił, bym był zwycięzcą, a tak to wszystko się potoczyło. No nie tak jakbym chciał, nie tak jakbym chciał. Pomyślmy o taktykach widzów, e, taktyką widzów, no Goldson, kurde, Farmity to raczej nie, Small Gifty. E, Okej, okej, zróbmy to w inny sposób troszeczkę. Weźmy droższą skrzyneczkę, taką za połowę budżetu, który aktualnie posiadamy, nie? Połowa budżetu, połowa budżetu, dwadzieścia trzy złote, dwadzieścia trzy złote. Gdzie jesteś? Niech tutaj zapadnie w tym momencie decyzja. No nie, no takie skrzyneczki raczej nie. Fusion, okej, niech to będzie Fusion nawet. Jeden na jeden, niech tu zapadnie teraz decyzja. Czy ja będę miał lżej w tym odcinku, czy znowu perfidnie piachem w oczy? Czy znowu perfidnie piachem w oczy? Zobaczymy. Skrzyneczka Fusion, bardzo szybka bitwa, jeden na jeden. Eee, przeciwnik może, kurde, przeciwnik, zapraszamy. Zapraszamy bardzo, bardzo serdecznie na zmierzenie się w pojedynku. Zaczniemy do trzydziestu pięciu. trzydzieści pięć klikniemy sobie bocika. Mm, ok, kliknąłem przy trzydziestu pięciu właśnie bocika. Eee, no i zobaczmy, e, co tutaj będzie. No gracz nie dołączył żaden. Kurde, czemu gracze nie chcieli się zmierzyć na skrzyneczkę Fusion? Ciekawi mnie to. Może za chwilę zobaczymy odpowiedź po samych skinach. No ale miejmy nadzieję, że nie będzie źle. Miejmy nadzieję, że nie będzie źle. Jest famas, kurde. Jest dobry skin, ale tylko ja trafiłem dobrego skina. Czy jest to ułatwienie w dzisiejszym odcinku? Nie do końca. Eee, moje plany dzisiejsze, zobaczcie, jak one w ogóle wyglądają. Zobaczcie, jak w ogóle wyglądają moje dzisiejsze plany. Wyglądają tak, że ja zwyciężam te bitwy, no nie? Ale tak minimalnymi skinami, yy, że wiecie, że to naprawdę wielkiej różnicy nie robi. Mamy pięćdziesiąt dwa złote, za długo się kręcimy, za długo się kręcimy. No chciałem zrobić coś mocnego i zobaczcie, że znowu nie wyszło. Mm. O, dobra, ta skrzyneczka. To jest to, to jest to. dziesięć tych skrzynek. Zostanie mi dwanaście złotych na Olina, nie, na cztery osoby. Jeszcze raz na trzy sobie polecimy tutaj.
Mm, trzyosobowe bitwy, dziesięć z tych skrzyneczek. Skrzynie naprawdę fajne, często są lepsze od tych nawet za dziesięć złotych, co ciekawe. E, trafy się trafiają jak najbardziej, więc jest to mocne. Jest to jak najbardziej mocne. Mm, przy czter-, czterdziestu ja sobie klikam, nie będę tutaj dłużej czekał, nie mamy czasu, ja chcę znać wyniki, ja chcę znać wyniki, czy w legendarnym odcinku uda mi się właśnie utrafić tą kostkę, czy jednak nie. Mm, więc sprawdźmy dziesięć skrzyń. dziesięć skrzyń, bardzo, bardzo ważnych skrzyń, więc przyjrzyjmy się, przyjrzyjmy się temu spektaklowi, który teraz się tutaj odgrywa. Widzimy tutaj u Arnolda, kurczę, Arnoldzik, ja cię do żadnej bitwy nie zapraszam, gościu. O, czekajcie, ten smoczek, kurde, no on myśli... Coś mi się kojarzyło, że jest spoko, ale zobaczcie, że w ogóle nie jest, że w ogóle nie... O, to będzie okej, co mam, ale najlepsze nie jest, nadal mówiłem, kurczę, mówiłem, że te trafy potrafią bardzo często być lepsze niż w tej skrzyneczce za dziesięć złotych. No i teraz mamy olbrzymi problem, żeby dogonić... O, mamy, mamy, mamy bardzo fajną naklejkę, więc mamy piętnaście, no kurde, odstaję, odstaję, no co ja będę tutaj mówić? Odstaję od chłopaków, no nie, ale no nie ma rzeczy niemożliwych, nie ma rzeczy niemożliwych, szczególnie, że mamy przed sobą trzy skrzyneczki, więc usiądźmy spokojnie. Jest bananek, ale ten rekin coś tak, dobra, jest bananek, jest super, jest super, tako, tako siedzimy widzowie, tako, no i widzę już Arnolda bardzo mocną naklejkę, nie, no teraz on już na pewno ma gigantyczne prowadzenie. Dobra, zobaczmy, jak zostałem zniszczony, bo tak widzę, że raczej zostałem. No i Arnold nas wręcz zmiażdżył, no nie ma co się oszukiwać, zostaliśmy zmiażdżeni przez Arnolda. No i ja tutaj jeszcze mam te dwanaście trzydzieści, więc ja jak najbardziej sobie spróbuję z tych dwunastu trzydzieści coś ciekawego jednak zrobić, więc dajmy skrzyneczkę MyZone, nie otwieram tego zbytnio. Dajmy sobie to na czterech graczy, przywołajmy boty, ja chcę znać wynik, kurde, może tu, może wiecie, te szczęście tak nagle, na koniec się uśmiechnie. Powie Wowka, masz najlepszego skina, ultra kozaka, lepszego nie ma w tej skrzyni. Ja powiem bardzo dziękuję, bardzo dziękuję G cztery Skinsie, <laughs> ja lecę dalej po kosę. Ale to są marzenia, to są marzenia do spełnienia, no nie z takim skinem, no nie z takim skinem, taki skin moich marzeń totalnie nie spełnia. Bitwa niefajna, no niefajna, no zobaczcie na wartość skinów, no kurde i na wartość bitwy, no totalnie nie. Nie wiem, co nie zatrybiło, nie wiem, te moje taktyki, może wy mi podeślijcie jakieś swoje taktyki, może ktoś ma jakąś fajną, ja chętnie bym używał waszych taktyk. Pamiętajcie, że na G cztery Skinsie dostajecie klejnoty przy doładowaniach i otwieraniu skrzyneczek eventowych. Za klejnoty macie tej skrzyneczki możliwość otwierania. Nie, tutaj macie taką specjalną skrzynkę, którą też można sobie tutaj otwierać za, za różne liczby klejnotów. Macie też ranking, gdzie można sobie wpłacić e, klejnotę i zająć miejsce i trafić jakiegoś po prostu skina. Więc ja wam dziękuję za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.